Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witam. Moi kochani, na pewno mi uwierzycie, że jeżeli ktoś w wieku sześćdziesięciu pięciu plus zaczyna swoją przygodę z social mediami, to potrzebuje bardzo dobrego nauczyciela. I właśnie Tomek Maciejewski, który poprowadził naszą grupę Social Media Flow, dzięki swojej cierpliwości, konsekwencji, a także dzięki swojej takiej doświadczalnej wiedzy doskonale spełnił to zadanie. Dziękuję Ci, Tomku, za odpowiedzi na wszystkie pytania, które pewno czasem dla Ciebie były takie oczywiście może i naiwne, ale dziękuję Ci także za wszystkie instrukcyjne i bardzo przejrzyste filmiki i dziękuję Ci także za taką przyjacielską, bardzo spokojną motywację do działania. Dzięki udziałowi w tej grupie stworzyłam swoją własną strategię działania na Facebooku. Otworzyłam też tam własną grupę. A teraz przyglądam się innym social mediom, o których opowiedział nam bardzo precyzyjnie i bardzo przejrzyście właśnie Tomek Maciejewski. No i być może, że na tych innych mediach również kiedyś zaistnieję. A na razie, Tomku, bardzo serdecznie dziękuję i do jakiegoś następnego spotkania. I wcale niewykluczone, że w Tajlandii, bo wygraj życie jest także moją dewizą życiową. Serdecznie pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję.